W Gdyni odbyła się gala konkursu organizowanego przez dziennik Gazeta Prawna Perły Samorządu. W siódmej już jego edycji Bolesławiec znalazł się na siódmym miejscu najlepszych miast w Polsce w kategorii gmin miejskich liczących do stu tysięcy mieszkańców.
Po raz trzeci z rzędu miasto Bolesławiec i ja osobiście otrzymujemy tę nagrodę, traktując ją jako ogromne wyróżnienie. Znaleźliśmy się w gronie najlepszych miast w Polsce. Cieszy fakt, że to już trzeci rok z rzędu. To rzeczywiście pokazuje, że dla mnie osobiście, że znajdujemy się, można powiedzieć, każdy poszukuje i każdy potrzebuje czasami takich, takich znaków docenienia, bo to pozwala na nabranie większej energii, przekonania, że to, co się robi, robi się dobrze i że kierunek jest właściwy.
Firma doradcza Deloitte sklasyfikowała gminy, biorąc pod uwagę zarządzanie, finanse, gospodarkę, oświatę i wychowanie, zdrowie, politykę senioralną, transport publiczny, smart city i ekologię wraz z gospodarką odpadami. W tym samym czasie Bolesławiec otrzymał też tytuł Gmina na piątkę.
To jest wielka niespodzianka, bo my nie wiemy o tych działaniach, które podejmują, podejmuje Szkoła Główna Handlowa, czyli najlepsza uczelnia ekonomiczna w Polsce. We wszystkich rankingach oni zawsze zajmują pierwsze miejsce. No i z inicjatywy Szkoły Głównej Handlowej realizowany jest taki konkurs, ranking, o którym my nie wiemy, ponieważ tam są metody tajemniczego klienta, tam są takie rzeczy, o, które, o których nie mamy prawa nawet wiedzieć. I po raz drugi z rzędu miasto Bolesławiec znalazło się w gronie wyróżnionych gmin.
Studenci z koła akceleracji S G H oceniali z kolei jakość komunikacji w gminie z potencjalnymi inwestorami, jakość witryn internetowych oraz jakość dwustronnej komunikacji za pomocą poczty elektronicznej. Jeśli Bolesławiec po raz trzeci otrzyma piątkę, to znajdzie się już w gronie złotych gmin tego studenckiego rankingu.